Hej, Maciek Makuła z tej strony. Jak widzicie, dzisiaj powracamy no, w bloku poświęconym grom. No, u mnie są tylko gry przeważnie. Będzie coś na komórki, coś co nazywa się Beyond Ynth. I myślę od czego zacząć. Myśląc od czego zacząć, dochodzę do wniosku, że najlepiej będzie jak posłuchacie kawałek motywu z ekranu głównego. Ponieważ on w doskonały sposób e, jakoś wprowadza w klimat. Ta gra jest jedną z tych produkcji, które są perfekcyjnie skrojonych. To znaczy, ciężko jest zrobić dobrą grę na komórki z uwagi na różne ograniczenia, natomiast autorom się to udało. Nie, po, nie powielają żadnych schematów znanych z dużych gier, bo często chcą zrobić grę a la jakiś tam hit, który znamy z komputerów czy konsol. No i to zawsze jest jakimś tam biednym bratem. Tutaj koncept jest, jak rozumiem, od początku do końca przygotowany na komórki. No ale do rzeczy. Wcielamy się w rolę e, tego oto tutaj żuka czy biedrony z wielkim zacieszem. Jest w ogóle cała fabuła, której nie mogę sobie odpuścić, której przedstawienia nie mogę sobie odpuścić.
Once upon a time, in a land far, far away, there was a known as the Kingdom of Gredonia.
A to właśnie z tego względu, że opowiada nam nią lektor, który, któremu, bo ja wiem, gdyby e, oceniać ludzi po głosach, to bez problemu można by dziecko zostawić.
This kingdom was kept alive by the powerful radiance of mystical dazzling
Więc co się dzieje, jaki dramat w ogóle. E, cztery, cztery pająki apokalipsy porywają diamenty tych tutaj oto biedronek, kradną i tak dalej.
one fatal the four dark spiders of the apocalypse.
No i my, dzielny Biedron z zacieszem, zostajemy wysłani przez królową, przed królo...
The brave knight Cribble was called upon by the queen to venture out into the
przez dobrze powiedziałem, na wielką misję odzyskania tego wszystkiego. Ja tu w ogóle dalej tkwię w konwencji pokazywania wszystkiego palcami. Mam nadzieję, że nie będzie to skandalu, skandalem obyczajowym. Podobno kurczaka też, podobno kurczaka też można jeść palcami, więc ta gra smakuje jak kurczak, powiedzmy. Ale mi się wydaje, że dajcie, dajcie co sądzicie, mi się wydaje, że to jakoś fajnie oddaje ducha tych gier e, takich na komórki. No i tak, skoro jest wielka wędrówka w poszukiwaniu kryształów, to oczywiście mamy mapę, no i drogi, drogę, którą przebywamy. E, no tutaj jest standardowo, nie? Ta gra w ogóle tak, e, w ogóle niczym się nie wyróżnia, natomiast to, co ją no, decyduje o jej sukcesie, moim zdaniem, tym, co mnie kupiło, to jest właśnie, są właśnie te szczegóły. Więc o co, oto jest nasz bohater. Biedrona z zacieszem. Animacja jest perfekcyjna. Jeśli w ogóle głupie firmy wydają majątek na jakieś technologie kopiowania twarzy, a te emocje i tak nie są tak prawdziwe jak to, co tutaj widać na, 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 na tych czułkach czy twarzy tego oto gościa. Po prostu mistrzostwo. Animacja, jak ja sobie go kiedyś po prostu powieszę nad, nad łóżkiem, że jak będę wstawał, spojrzę mu prosto w oczy i będę wiedział, że wszystko będzie dobrze. To jest podróżnik, idealista, genialna postać. Więc tak, oprawę widzicie, słodka, wygodna, intuicyjna, e, sterowanie tak samo, uproszczone do granic możliwości, byśmy się mogli, i to daje egzamin, bo możemy się skupić na zagadkach, gdzie przepisem jest to właśnie tutaj widoczne przepychanie, przewracanie e, pudełek. A teraz posłuchajcie jeszcze menu muzyki w tym tutaj w grze.
Jest naprawdę rewelacyjna. Jeśli będzie można, pewnie gdzieś można, ja sobie muszę to sprawdzić, ściągnąć ją, to ja kupuję i płacę gościom tyle, ile zechcą. Bo dawno czegoś tak relaksującego nie słyszałem. No i tak, zbliżając się do dowolnej ściany, która jest prostopadle do podłoża, możemy ją przepchnąć, o ile tylko jest, no jest tam trzeba kilka warunków spełnić, ale to sobie rozkminicie. Ta gra takimi detalami właśnie stoi. No i tutaj jest jedna z takich zagadek, której teraz nie rozwiążę, bo zapomniałem, jak to się robi. Tutaj to tylko pokazuje, że ta gra jest bardzo fajnie wymagająca, bo na przykład tutaj, o, pojawia się takie oto coś i nie wiem, jak to zrobić, żeby tam, chociaż może jak spróbujmy tak. Przewrócę tę skrzynkę. No i to figę z makiem da. A tego niestety nie mogę teraz przepchnąć w ten sposób. Tutaj przepchnąć, najlepiej było oczywiście wydostać się jakoś. Tylko jakże to zrobić? Może po prostu przesuwając wszystkie tutaj bariery, uciekając, nie, nie dam rady wtedy wyjść. No, problemy, problemy, problemy. No cóż, nie będę tutaj was e, męczył widokiem mnie użerającego się z zagadką. No ciekawe, jak to zrobić, ja to zrobiłem co najgorsze i nie wiem. Ale niech to tylko będzie rekomendacją, bo zagadki są naprawdę świetne. E, to chyba blisko jest już koniec, więc tylko dopcham sobie te pudełeczko i wyjdę. I pokażę wam, co autorzy przygotowali. A, przy... A przygotowali zróżnicowane, bo ja wiem, jakby to ładnie ująć, krainy klimatyczne. Na przykład w takich śnieżnych krainach zabawa jest zupełnie inna niż e, teraz gdzie widzieliście, na łąkach i, i w ogóle laskach. Tak więc przede wszystkim pojawiają się obszary, no to jest standard w grach, na których możemy się ślizgać, no ale w tym przypadku nie mogę przepychać już e, tego pudełka. Oraz to, że wychodząc na powiedzmy pole, jest to dla nas groźne. Zobaczcie zresztą sami, nasz robal z zacieszem zaczyna zamarzać. Co się stanie, kiedy zginiemy? Ahaha, tutaj nawiązanie do Prince, no wiadomo, Prince of Persia. Chciałem się pochwalić sucharem. Możemy cofać czas w ten oto płynny sposób. Oczywiście nie brakuje różnego rodzaju bloków i nie brakuje fajnego bajeru, który jest e, związany z potrząsaniem pudełkami. To jest gra o pudełkach. Ale i tak gwiazdą jest ten bohater. Boże, jak ja go lubię. Znaczy dawno nie, nie, żadna postać mnie tak jakoś nie, e, nie kupiła swoim zachowaniem, postawą, e, poglądami politycznymi na życie i wszystko. Ta Biedronka jest po prostu genialna. Okej, tu wypada to wypchać. I nie wiadomo, czy mi się potem nie przydadzą, bo często też autorzy każą nam się zmagać z przesuwaniem tych... No, tutaj po prostu miałem wziąć diament. Często każą nam się zmagać z przesuwaniem tych bloków, byśmy ich potem gdzieś mieli, mogli wykorzystać. Nie zobaczcie tu jeszcze kilku rzeczy, ale to zostawiam tylko dlatego, że chcę, żebyście sobie grę sami obadali. Są jeszcze obszary na przykład wulkaniczne. O, i tu była zagadka, gdzie potrzebny był mi właśnie jeden z tych bloków.
No i co mogę jeszcze powiedzieć? No, kosztuje cztery, cztery złote, nawet nie euro, cztery złote. Naprawdę jest to moim zdaniem pozycja obowiązkowa dla fanów gier logicznych. I nic tylko życzyć miłej zabawy tym, którzy sobie ją sprawili. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś wielka starość. Ja już żegnam się z wami, oczywiście motywem z menu początkowego. Trzymajcie się, cześć.